Nazywam się Ewa i wraz z przyjaciółmi prowadzimy Fundację Heartland i pomagamy koniom. Dotychczas na nasz azyl zarabiał ośrodek jeździecki, w którym teraz jesteśmy, ale ze względu na dużą ilość uratowanych koni już nie jest tak łatwo i musimy szukać pomocy. Dla koni bardzo ważny jest regularny ruch. U większości uratowanych kopytnych to właśnie on jest kluczem do wyzdrowienia. Dzięki temu te mniej chore konie mogą pomagać nam uczyć jeździć zgodnie z naturą i zarabiać na te, które już nigdy nie będą sprawne. Mamy różne konie, na przykład Franek, który ma depresję, wrzody i astmę, czy 32-letnią Kowkę, którą 2 lata temu próbowali zaprzęgać do pługa. A to jest niewidoma plamka. Mamy grono wolontariuszy, którzy pracują z końmi i je rehabilitują. Bez nich na pewno byłoby ciężko. To wspaniałe osoby, które kochają zwierzęta całym sercem, a nasz azyl jest ich drugim domem.